Witam Was. Na egzaminie praktycznym kwalifikacji E12 dla technik informatyk często pojawia się pytanie, właściwie zadanie, abyśmy na naszym systemie ograniczyli dla wybranego konta możliwości, czy właściwie ograniczyli miejsce na dysku. Jak tego właśnie dokonać? Wchodzimy start, mój komputer. I właśnie na przykład trafia się taka treść, abyśmy ograniczyli dysk na przykład dla wybranego konta, ograniczonego również, na przykład do 500 MB, czyli tam po przekroczeniu 500 MB blokuje się nam, nie możemy więcej użyć i wyświetla się na przykład komunikat, że został przekroczony tam maksymalny limit. Więc tak, na dysku C, bądź może się trafić inna partycja, byśmy ograniczyli. Wybieramy po prostu na wyznaczony przez właśnie egzaminatorów, prawym właściwości i tutaj mamy opcję przydział. Włączamy i tak, dobra, zastosowujemy i tutaj mamy na przykład ogranicz miejsce na dysku. Wybieramy, przykładowo w moim przypadku było to 500 mega. Ustaw poziom ostrzeżenia na, niech będzie również 500. Tutaj nie ma co za bardzo się bawić. Również zastosowujemy. Możemy również dokładniej, abyśmy byli pewni, wpisy przydziałów. I tutaj mamy właśnie dla różnych kont. Na przykład dla administratora mamy na przykład jakiś tam przydział. Zaraz chwileczkę. I tutaj mamy... Tak, tutaj jest moje konto pomocne, tu jest lokalne. I przykładowo dla konta pomocny chcemy ograniczyć właśnie do te 500 mega dokładnie. I ograniczamy 500, już widzimy, mamy tu ustawiony tak jak wcześniej. Zastosowujemy i widzimy, mamy limit przydziału 500 mega, poziom ostrzeżenia też 500, możemy mniej, ale właściwie po co tutaj kombinować. Pojawia się 500, ogranicza nam, pojawia się komunikat, że nie możemy więcej. I to jest właściwie na tyle. O to będziemy proszeni na egzaminie, oczywiście nie zawsze. Właśnie w styczniu 2015 roku właśnie takie było pytanie na egzaminie. Dzięki za oglądanie. Cześć.